Witam wszystkich. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, ponieważ przygotowałem dla Was listę produktów, które z pewnością Was zaskoczą. Nie chcę zbyt wiele uprzedzać, ale zaraz po piosence przewodniej zrozumiecie, o czym mówię.
Numer 3. Akumulatorowa latarnia kempingowa LED, odpowiednia do wszystkich potrzeb. Oferuje 5 różnych trybów oświetlenia, którymi można sterować za pomocą praktycznego pilota. Lampa jest lekka i kompaktowa, a dzięki dołączonemu haczykowi można ją zawiesić na namiocie kempingowym lub przymocować do plecaka. Ładowana za pomocą baterii słonecznej lub kabla USB, może ładować wszystkie urządzenia elektroniczne dzięki portom wyjściowym USB podczas wędrówek lub biwakowania. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 2. Przenośna i ładowalna latarka LED. Idealna do nocnych wędrówek i biwakowania. Odpowiednia w każdej sytuacji. Przenośne światło jest zasilane przez monokrystaliczny krzemowy panel słoneczny i jest w pełni ładowane w świetle słonecznym lub za pomocą kabla USB. Posiada 4 tryby oświetlenia. Latarka jest wodoodporna i zapewnia czas świecenia do 36 godzin. Uchwyt obraca się o 180 stopni, a podstawa jest magnetyczna, dzięki czemu można ją przymocować do dowolnej metalowej powierzchni. Doskonały stosunek jakości do ceny. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer 1. Jeśli kochasz biwakowanie i przygody na świeżym powietrzu, ta latarka jest niezbędna. Przenośna, energooszczędna i niezawodna, jest idealna w sytuacjach awaryjnych, przerw w dostawie prądu, ale także podczas wędrówek, wędkowania i pikników. Może być również używana jako lampka do czytania lub lampka nocna. Ładuje się bez żadnych kosztów, dwa ogromne zintegrowane panele słoneczne o wysokiej wydajności pozwalają szybko naładować lampę bezpośrednio ze światła słonecznego. Dzięki akumulatorowi o żywotności do 80 godzin po jednym ładowaniu, nigdy nie będziesz pozostawiony w ciemności. Port USB zapewnia łatwe ładowanie, gdy brakuje słońca. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.